Dobra, więc cześć, mam witajcie z tej strony Airo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak pamiętacie, skończyliśmy tutaj i od razu, od razu ciśniemy dalej z tym wszystkim. Pokonane. Ja lubię ich zabijać tak o szybciutko.
Jest za szybki!
Tak.
Jak niby mam go trafić?
Dobra. Trzy.
Namierzam go! Dobry jest!
Dobra.
Załatwimy to szybko! Nie odpuścimy ci! Taka praca! Robi uniki!
Ładnie.
Dalej!
Trochę go to zdałniłem, ale okej.
Dostał!
Tak. O Jezu, to było trochę trudniejsze do do... Fuck. Fucking kaken. Nie. Nie. Lecz mnie. Dobra. No nie. Dobra, teraz się skupiamy. No nie, fuck. Czemu ich jest dwóch? Nie. Dobra, na spokojnie. No nie, serio się... Fuck! Nie, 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 nie. Dobra. Nie! Jeszcze spadłem. Dobra, już jest pograne. Patrz. Patrzcie to. O, jest pograne. Dobra, mogę jedynie co to spróbować sobie. Eee, nie. Nie, dobra, już pograne. No. Bo ja na ich dwóch to, to będzie bardzo trudne, szczególnie, że mam jedno, jedyne H P, że jedno uderzenie i to mogę ich spowolnić. Jezu, jak ja głupi jestem, czemu ja tego nie używam? Fuck! Nie, Jezu. A nie mam już mocy. Fuck, odpaliłem coś! Jezu, nie. Nie, kurde no. Czy to ja go zablokowałem, czy nie zablokowałem? No kurde no. Jezu Chryste. Wkurzyłem się teraz. Dobra, szybciutko jeszcze raz robimy to. Hops. Hops. Pokonany jeden. Pokonany drugi. Pokonany trzeci. Czekamy na niej, na kolejnych. Tutaj nie ma co.
No nie.
Jest za szybki! Nie mogę go trafić! Strzelam do wroga! Nie mogę na to patrzeć!
Dobra.
Ścigam go! Nie odpuszczać! Ciągle się rusza!
Dobra, chodźmy tutaj. Dobra.
Muszę się tylko skupić.
Nie, Jezu Chryste. Wow. Wow. Tyle powiem. Wow po prostu i... To było dość trudne. Jednak myślałem, że będzie łatwiejsze te wszystkie poziomy na tym Mistrze Jedi, ale no jednak to jest... Yy... O, malowanie modliszki. Ej, to jest akurat ładne, bo to, a to, to jest kompletnie inne. Według mnie modliszka tak ładnie wygląda. Dobra, tutaj sobie zjeżdżamy. Dobra, widzę, że tutaj tak. O nie, nie wyskoczyłem, fuck. Moja wina, moja, moja, moja. Ach, cholera. Dobra, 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 dobra. Dobra, udało się. Tutaj wystarczy tylko tak. Dobra. Jezu Chryste, udało się.
Coś znalazłem.
Co wiedzą?
Ani słowa o Cordovie. Imperium chyba nie wie, że tutaj był.
A więc mamy przewagę.
Już się uleczyłem na maksa.
Na razie.
Nie! Mm. Dobra. Wiem, że lamię, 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 ale ja nie jestem dobry w tą grę. W ogóle. Co to robisz? Dobra, easy. No nie, nie udało mi się ładnie obronić. No i easy, dobra. Czyli tutaj już mamy jednego szczura w, w, w... Zabitego po prostu. Załatwionego, wybitego.
Dobra, udało się kolejny. I co tutaj teraz jest?
Ciekawe. Jesteśmy na tropie.
Uff. Robimy sobie tak, o, żeby sobie zobaczyć jak... A, dobra, idziemy po prostu dalej. Proszę, dobra, udało się, już myślałem, że zginę. I co to nam powie?
Nie mogę tędy przejść.
One. O kurde.
Przed nami burza. Tak potężna, że wyłączyła sprzęt Imperium. Czuję, jak coś mnie przyciąga.
Puh.
Coś kryjącego się za burzą.
Idź za tym. Niech moc wyostrzy twój instynkt.
Dobrze. Postaram się.
Czekajcie, da się to, dobra, tak, ale da się inna perspektywa. Tak, o. To jest ładne, tylko gdybyśmy mogli o tak. Może nie. Ja chcę sobie na przykład wypadek, jakby to było coś ważnego, to sobie taką miniaturkę sobie wezmę jak coś i no. Bo ja z, odcin z odcinka po prostu biorę sobie. Mówiłem się tak, dobra. A nie, punktów umiejętności mam zero. No niestety. Teraz tak, e, co ja mam zrobić? E, chodźmy tutaj, bo tutaj jest takie już przejście takie ładne. Ja tam przejdę? Chyba nie. No, na pewno nie. Um, dobra. E, o, ho, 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 ho.
Jeszcze jeden? Może są połączone.
Tak, i możesz się ma mocno teleportować, oczywiście. Tak to działa. Zauważył mnie? Fuck. Proszę nie. Nie zauważyłeś mnie. Nie zauważył mnie, mam nadzieję. Bo ja nie chcę z nimi walczyć, bo ja się ich boję. Gdzie jest tamten, który tak walczy?
Orzesz ty. Fuck. No. No to już pograne. No, rozpierdzielcie mnie. Ale ty słaby jesteś, weź, weź, z czym do ludzi, z czym do ludzi w ogóle? No, brawo, udało ci się mnie zabić. Eee, musimy to jakąś inną taktykę obrać. Jak tutaj przejść niezauważenie. Mam nadzieję, że się da. Mhm, dobra, eee, tutaj można tak, nie. Hmm. Tutaj jest jeden na pewno. Jest to jakoś, nie wiem, kucać czy coś. Jest taka opcja, ja wolę sprawdzić sobie ustawienia w sterowaniu. Czy jest może ee, kucanie, skradanie. Nie, otóż nie. Dobra. Hmm. Dobra.
Z tym szybko.
Pójdziemy tutaj teraz do podziemi. Sobie weźmiemy to, to coś. Nie wiem, co to będzie.
Co tam jest?
Właśnie, co tam jest.
Co to, B D jeden?
Rękojeść do miecza świetlnego. Dobra, dobra, przyda się, przyda się na pewno. Eee, dobra, dobra. Mm. Spróbujemy go pokonać, czy może uda nam się przejść? Nie zauważ. Nie. Koło niego. Tak. Aby nic. Nikt mnie nie zauważył. Da się tutaj tak oprzejść? Da się, ładnie. To co tutaj dalej? Okej. To jest jakieś przejście, halo? Nie, tego się nie da. Gdzie ja mam pójść? Nie gadaj, że muszę naprawdę wszystkie wybić te stwory. To by było bardzo trudne. Kurde. Czy on? I co teraz? Jezu, on umie!
Tak. Dobra, udało się.
Są całkiem ładne.
Dobra, aha, czyli co jeszcze mam zrobić? Da się ryzykować czy nie ryzykować? Się boję, że jeżeli zaryzykuję, to źle to się skończy. Ale gdzie ja teraz mam pójść? Serio? Tam jest ten. Tutaj nie. Wiecie co? Zaraz się zobaczymy, bo chyba tam muszę pójść. Dobra, to próbuję, jeżeli nie, no to robię cięcie. Na pałę, kurde. Uuu. Dobra, udało się. Jest, dobra, czyli to jest to przejście, więc nie muszę robić żadnego cięcia. Przynajmniej tak myślę, że to jest to przejście. Ale z nas akrobata. O kurde. Ej, to, się, to mi się podoba.
Nigdy w życiu nie widziałem takiej burzy. Ta, niesamowite.
Też tak czułem, że jeżeli bym ten, to jeszcze by mnie to zniszczyło. Tutaj nic z tym nie mogę na, na razie zrobić. A to co?
Przyjacielu, to chyba najstarsze miejsce ze śladami Zeffo, jakie odkryliśmy.
O kurde.
Mimo licznych zastrzeżeń, nie potrafię wyrzucić sanktuarium Bogano z mojej głowy.
A da się, a tam po drugiej... Nie.
Wprowadzane przez niej wizje ukształtowały kulturę tej cywilizacji.
A.
Muszę zrozumieć, jak to się stało.
Hmm. Też bym chciał się dowiedzieć, jak to się stało. Wiecie, czy to jest jakiś znak, czy... Nie, nie. To jest coś z mocą chyba. Nie wiem w sumie, co to oznacza. Te czerwone. Fajna winda w ogóle. Szkoda, że nie ma muzyczki. Klimatyczna by była.
Jestem w środku.
O kurde.
Jest olbrzymi.
A Imperium?
Nigdzie ich nie widać.
A co z Cordovą?
Ja nie mogę tak tego popchnąć.
Nadal nie wiem, co mam znaleźć. On jest trochę...
Ekscentryczny? Coś o tym wiem. Ale nie wysłałby nas tu dla zabawy.
Nie. Czekaj, czy to jest jakiś wybuchowy, czy co?
Zachowaj otwarty umysł.
Eee, dobra, jakoś się przeciśniemy chyba. Tak, na spokojnie.
Widziałeś to? Ech.
Dobra. To tak wieje. Aha, aha. Tak.
Daj mi z tym, B D!
Nie! Dobra, udało się. Fuck. Ho! Nie, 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 nie. A dobra, bo to jest ściana, do po której możemy sobie pójść. Fuck. Dobra, ładnie. Przynajmniej jeden jest stegowany. Nie. Tak. Dobra, udało się. Gdzie teraz mamy pójść? Eee... Tutaj coś jest. Co tutaj jest? Eee... Aha. Aha, dobra. Okej, to tak działa. To zgaduję, że to nam popchnie tą kulę. Aha. Czy mamy ją doprowadzić do tego, co za tym idzie? To trzeba włączyć i końcowe to trzeba włączyć. To powinno zdziałać, tylko że teraz to trzeba wyłączyć. Szybko. A nie, dobra już. Nie gadaj, że to tak nie działa, dobra. A, bo jeszcze tutaj jest, dobra, dobra. To tutaj jednak trzeba to wyłączyć i będzie gituwa teraz. Patrzcie, tutaj się to toczy, to tutaj idzie, tutaj zaraz będzie się odbijać. Za tym idzie... Ee... Fuck, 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 nie w tą stronę. Nie tak. Dobra. To jest przejść. Fuck, nie.
Te sfery są chyba powiązane z gniazdami w ziemi. Co o tym myślisz? Te sfery są chyba powiązane z gniazdami w ziemi. Co o tym myślisz?
Co? Eee... Tutaj o hop. Teraz. Ach, byłem blisko. Dobra, dobra, jeszcze raz.
Dobra, teraz tutaj wyłączę. Wyłączam. I, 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 i. A, za późno. Nie wiem w ogóle, czy to coś da, ale fajnie się można pobawić tutaj. Czyli mniej więcej jak ona będzie... Kiedy ona przyjdzie tutaj? Gdzie ona w ogóle jest? Ej, halo. Ej, ona tam się zbagowała. Dobra, to mi się nie chce. Ten... Tutaj dalej się idzie? Tak. Jezu Chryste! Nie! Tak. Dobra. Easy. Dobra, i teraz szybciutkie leczonko.
Możesz pomóc? Niewiele brakowało. Te sfery są chyba powiązane z gniazdami w ziemi. Co o tym myślisz?
Hmm. Dobra, nie chcę mi się rozwiązać tej łamigłówki, chociaż... Dobra, wiecie co, ja przez przypadek za szybko kliknąłem, więc za, za szybciutko to zrobię i zaraz to zobaczycie. Dobra, udało mi się, o dziwo. Tylko teraz nie zginąć, Jezu Chryste, już myślałem, że zginę. I co to się stało teraz? Czy ja mam tam właśnie zejść na dół? Ano mam zejść tam na dół. I co to jest?
Używano ich do rytuałów medytacyjnych.
Uuu.
Szkolono tu użytkowników mocy.
O! Czyli mamy taki, żeby sobie podbustować staty. Eee, dobra, wiecie co, ja szybciutko tam pójdę jak najszybciej do jakiegoś save'a, oby był, bo już jest dwadzieścia minut odcinka, dwadzieścia jeden w sumie zaraz, więc ee, szybciutko, gdzie tutaj jest, gdzie tutaj jest coś, tutaj wygląda jak wejście, dobra. Eee, dobra, tam jest zapis, tylko czy tam się dostajemy? Dobra, wiem jak to zrobić, szybciutko. Nie. Dobra, Z. Muszę tak zrobić, o. Dobra. Tutaj E kliknąć. Tutaj niech to się rozbuja.
W odpowiednim momencie. Nie, to inaczej muszę zrobić. No muszę zatrzymać. I sobie teraz to w odpowiednim momencie. Boże święty. Teraz wystarczy sobie poczekać. Dobra. Tutaj po ścianie. Tutaj, tu. I jest zapis. Co za tym idzie, żegnam się wam, żegnam was. Żegnam się z wami. Tylko oczywiście weźmiemy, wyjdziemy, żeby było ładnie. A więc żegnam się z wami, życzę wam udanego poranka czy też wieczoru. Ja jestem Airo, no w sumie, tak? No i naprawdę, jeżeli chcecie być, czyli naprawdę, jeżeli chcecie być na czasie z tym kanałem i w ogóle, to, to subskrypcja, like, jeżeli, bo tam zasięgi, nieważne, po prostu róbcie co chcecie, ja już kończę, elo.